Siema, witam was w nowej serii, mianowicie witam was w grze Blood. Gra powstała w 97 roku. Zagramy sobie taki let's play, nie wiem, jak to wyjdzie. I zrobimy to na Lightly Broiled. I jeśli uważacie, że to nie jest zbyt trudno, to chyba nigdy nie graliście w Blooda. Naprawdę.
Welcome, my servants, my slaves.
Tak się zaczyna gra. Tak się zaczyna otoczka fabularna.
What is your bidding, master?
You have failed me. I disavow you all.
What the?
What?
Widzicie, to jest mało istotne tak naprawdę. Gabriel Ishmael praktycznie nigdy w tej grze nie miał tego modelu. No i Ofelia została porwana przez pierwszego bossa.
Now I will take your life. Consider my power in a hollow grave.
Się zaczyna gra. Tak. Tak to wygląda. Kurwa, jak ja latam. Dobra. Flares. Tutaj jest jeszcze coś. Tutaj jest dynamit. Aha, i nie wychodźcie stąd, jeśli nie nauczycie się rzucać dynamitem. O. Wiem, że pewien zagraniczny youtuber, Sebi11, robił tą grę na poziomie Well Done i Well Done jemu sprawiał trudności to duże. O, tutaj mamy Flareguna. Siema. O, siema. Tak się grało w staroszkolne FPS-y. O nie! Lagi!
No tutaj sobie zbiorę życie. Jeszcze powrócę, bo tam jest życie. Tak, w Bloodzie zbieramy tak zwane life essences, czy tam kurwa serca.
I need a key.
Aha, nie mam klucza. Zaraz. Co, gdzie? A tu! Widzicie, jak się to kurwa zlewa. Tam jest dynamit. Dzisiaj skończymy pewnie pierwszy level.
Open for business.
Słyszycie? To jest Stefan Wade, który jest genialny. Dobrze. I teraz. To jest naprawdę ciężki moment. Przynajmniej według mnie. To gdzie mam ten flary? Woda. Trafi go? Nie. I chuj. O, ciebie muszę! Jakie to piękne było. Okej, kurwa. Nigdy nie pamiętam tych numerków. Co robimy tutaj? Co robimy tutaj? Tutaj sobie od razu wejdę w ten sposób. Przecież nie. Widzicie, tutaj jest pełno odniesień. Dostaniemy się do tego pokoju trochę inaczej niż zwykle. 6, no tak. Kurwa! Tutaj są te jebane szczury. Nienawidzę, nienawidzę, nienawidzę szczurów. Naprawdę. W tej grze szczury to moja zmora. Wiecie dlaczego?
Kurwa, sorry, że jestem taki nerwowy. Ale jeśli chodzi o Blooda, no to trudno. O, tu jest Life Seed, który daje uśrednione 100 życia. Tu jest kolejny.
Out, out, damn spot.
No tak, to akurat nie wiem, do czego jest. Może mnie oświecicie w komentarzach. O, Pull Down the Soul. Kolejne flary. Aha. Słuchajcie, jeszcze trzeba to rozpierdolić. No ale kurwa, Stefana Wade, ja pierdolę. O, tam jest Guns Akimbo. Taki power up, który pozwala wam mieć przez krótką chwilę dual wielding. Szóstka. Tak. O. To nam daje 100 armora. O, nie wyjaśniłem jeszcze systemu armora. Mamy tutaj takie rzeczy jak standardowy armor. Kurwa mać. O Jezus! Zjebałem. No trudno. To musiałem, bo tam są szczury. Jest Fire Armor, który... No, rozumie się samo przez się, chyba. Tutaj mamy takie. Ogólnie levele w Bloodzie są bardzo ciekawie zrobione. Kurwa. No muszę coś zrobić z tą myszką. No więc... No i tego momentu nie lubię. Przynajmniej na tym, na Lightly Broiled. Nie, słuchajcie. Aha. Dobrze. To na razie koniec. Zobaczymy, jak się nagrało. Jeśli tak, to jeśli dobrze, to komentujcie, subskrybujcie. A ja się z wami żegnam. No, cześć!